Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zrobimy sobie sos, pseudo salsę, który może służyć jako sos do kanapek, marynata, dip albo sos do pizzy. Witajcie moi drodzy, wiem, dawno mnie nie było. Dziś chciałem Wam pokazać szybki dosyć przepis. Sos, taka powiedzmy pseudo salsa, która jest u mnie w kuchni taką mniej sztuczną alternatywą dla keczupu. Jeżeli ktoś lubi takie ostre sosy, kuchnię meksykańską, to na, na pewno bardzo się spodoba. Do czego można jej używać? Można jej używać do serów, można jej używać jako sosu po prostu do obiadu, na przykład do makaronu czy do ryżu. E, można jej używać właśnie jako zastępcy keczupu, można jej używać jako marynaty do mięs. Sama w sobie, jeżeli chodzi o składniki, co tam jest? Przede wszystkim parę łyżek oleju, yy, kilogram przecieru pomidorowego, takie dwa kartoniki małe, półtorej cebulki, dwa ząbki czosnku i yy, dwie, trzy ostre papryczki, jak kto lubi, yy, jak chodzi o proporcje. Przynajmniej ja tak używam, więc sam w sobie jest wegański, chociaż y, część moich znajomych podłapała y, moją gierkę słowną i, y, y, i nazywa go wegańskim sosem do mięs. Pozdrawiam, Momot. Tyle. Zapraszam. Pokrótce, przepis jest banalnie prosty. Podgrzewamy sobie y, cebulkę, czosnek i ostre papryczki. Drobno pokrojone wszystko. Wlewamy sobie do rondelka troszeczkę oleju i na średnim gazie, na małym palniku sobie podgrzewamy. Niech się ładnie wszystko zarumieni. Następna część, słuchajcie, musimy sobie zmiażdżyć w moździerzu, moździerzu, chyba tak to się odmienia, kmin rzymski, ja mam w ziarnach, no jeżeli ktoś ma już mielony, to spoko. I dodać do naszej mieszanki przy... Nie mieszanki przypraw, <laughs> mieszanki warzyw. Cholera, pierwszą część filmu chyba nagrałem w pionie, no ale nic to. Tutaj dodałem już i wymieszałem yy, kmin rzymski. Zatrzymałem filmik, ponieważ no, wolałem, żeby to nic się złego nie stało, jak wsypuję, bo moździerz kamienny, ciężki. I jeszcze jedno, ja miałem w moździerzu yy, goździki, które dadzą bardzo fajny zapach, myślę, ta resztka goździków. Nie bójcie się mieszać sobie, yy, miksować, próbować nowych rzeczy w kuchni. O, to jest ważna rzecz. Teraz, jak się to nam przez parę minut zaprzyjaźniło, wlewamy przecier pomidorowy. No i ja tutaj robię zawsze z kilograma przecieru, czyli z dwóch takich kartoników na półtorej cebulki, yy, dwa ząbki czosnku i dwie ostre papryczki. Siup.
Kiedy już zalaliśmy nasze warzywa przecierem pomidorowym, musimy teraz wziąć pokrywkę, podkręcić gaz i dać teraz parę minut, aby to się zredukowało. Znaczy parę, parę minut. Tyle, ile potrzeba po prostu i taka, jaką konsystencję będziecie chcieli oczywiście. Na sam koniec możemy sobie przelać jeszcze y, gorący sos do słoiczka, obrócić i zawekować. I tak to się robi. Pozdrawiam.